Siema, dzisiaj wam pokażę karty Turtles. Ja ich nie zbierałem i dostałem je w gratisie. I one są na sprzedaż lub na wymianę. I pokażę wam jedną kartę Force Attack. To jest jakiś tam master, też go dostałem w gratisie. To tak, on jest na sprzedaż, ten master. No tak, i teraz będą karty Turtles Limited Edition. Ja ich nie będę mówić, jakie to są, tylko szybko pokażę. Tak jak mówiłem w ostatnim filmiku, będzie konkurs, jak będzie dwadzieścia dwadzieścia pięć widzów. E, konkurs e, to by był, bym wam by trwał przez jakiś tydzień i do, do, do wygrania byłyby karty. Ale to wszystko będzie tak, jak będzie dwadzieścia pięć widzów, wszystko powiem. Ka- do, do wygrania karty byłyby z Champions League i z Match Attack. T-Mobile by też coś tam było. No to tak. Jeszcze kilka kart zostało. Jakby ktoś chciał, wpiszcie w komentarzach. Chętnie się z tego pozbędnę. No to mi to nie, ja tego nie zbieram, to nie jest potrzebne. Więc pokazuję. To wszystko, nara.